Tak długo czekałam, by w niebie spotkać cię, zatańczyć z tobą na białych chmurach. Jesteś moim szczęściem. Wiesz, pamiętam twoją przepiękną buzię, jest taka śliczna jak młodych wspomnień czerwona róża. Pamiętaj, należę do ciebie, jestem tylko twoja, cały świat niech o naszej miłości wie. Jak żadna inna w niebie czy na ziemi. Szczerze pokochałam cię, tobie jedynej dałam serce swe. Muszę ciężko pracować, pilnować praw, lecz to może chwilę zaczekać. Ważniejsze, by wyznać miłość, wierność jej przyrzekać. Wszystko takie piękne jest, jak we śnie. Aniołki śpią, a ja opiekuję nimi się. Piszę książki, napisałam ich wiersz. W każdej stronie ukryłam opór, każde słowo opisuje, jak złamane bez ciebie jest moje serce. I nagle moja ukochana przechodzi przez niebo bram. Podaje mi dłoń i mówi do mnie: twojej śmierci nastał czas. Kochanie, jak mogłam bez ciebie na ziemi ze złamanym sercem przeżyć te sześćdziesiąt osiem lat. Od początku do końca ciebie jedną kochałam i będę tylko ciebie kochała już na nieśmiertelny czas. Skarbie, bez ciebie wypłakałam morze, wodospady, oceanu utonęła w łzach. Przecież o tym wiesz, że jesteś moim całym sercem ponad życie, ponad wszystko kocham cię. Teraz wiem, w niebie spotkamy się, gdy nadejdzie czas, nadejdzie czas. <clears throat> I nagle moja ukochana przechodzi przez nieba bram. Podaje mi dłoń i mówi do mnie: twojej śmierci nastał czas. Kochanie, jak mogłam bez ciebie na ziemi ze złamanym sercem przeżyć te sześćdziesiąt osiem lat. Od początku do końca ciebie jedną kochałam i będę tylko ciebie kochała już na nieśmiertelny czas. Skarbie, bez ciebie wypłakałam morze, wodospady, oceany, utonęła w łzach.
Przecież o tym wiesz, że jesteś moim całym sercem, ponad życie, ponad wszystko kocham cię. Teraz wiem, w niebie spotkamy się, gdy nadejdzie czas, nadejdzie czas. I tak moja ukochana przechodzi przez nieba Podaje mi dłoń, mówi do mnie, twojej śmierci nastał czas. Kochani, jak mogłem bez ciebie na ziemi z złamanym sercem przeżyć te sześćdziesiąt osiem lat. Od początku do końca ciebie jedną kochałam i będę tylko ciebie kochała już na nieśmiertelny czas. Skarbie, bez ciebie płakała morze, wodospady, oceany, tonęłam w łzach. Przecież o tym wiesz, że jesteś moim całym sercem, ponad życie, ponad wszystko kocham cię. Teraz wiem, w niebie spotkamy się, nadejdzie czas, nadejdzie czas.